A3 e-tron. Tą maszyną można jeździć w kompletnej ciszy, korzystając z silnika elektrycznego, ale z drugiej strony też można zrobić coś takiego. No dzisiaj na parkingu przed przejściem granicznym w Kołbaskowie mega ciekawy przypadek. Na moim kanale niezbyt często pojawiają się hybrydy typu plug-in, chociaż są to spoko samochody do korzystania z nich tak na daily, można ograniczać koszty. A co gdy hybryda typu plug-in jest stuningowana? Audi A3 e-tron, rocznik 2017. Po samochodzie nie widać, że to hybryda, którą można ładować z gniazdka. Często ludzie mylą ten samochód z S3, ale jest to zupełnie coś innego. W tym samochodzie mamy dwa silniki, spalinowy i elektryczny. Spalinowy 1.4 TFSI, 150 koni mechanicznych, 250 Nm oraz silnik elektryczny z baterią o pojemności jakoś 9 kWh. Silnik elektryczny generuje tutaj 102 konie mechaniczne oraz 330 Nm. Można w trybie elektrycznym jechać do 130 km na godzinę. Jednak jeśli chodzi o moc i moment obrotowy całego układu, 204 konie mechaniczne i 350 Nm w serii. Ten egzemplarz został jednak trochę przerobiony, jest znacznie szybszy. W ogóle, że takie rzeczy da się w takim e-tronie zrobić, jest to dla mnie coś całkowicie nowego. Został tutaj zrobiony chip tuning w silniku spalinowym oraz cały ten układ hybrydowy też został jakby, można powiedzieć, customowo przeprogramowany. Został też przerobiony układ wydechowy. W ogóle mamy tutaj napęd na przód i automatyczną sześciobiegową skrzynię biegów. I po tych wszystkich modyfikacjach mamy tutaj 320 koni mechanicznych oraz 490 Nm. To będzie bardzo ciekawa próba autostradowa. To pozycja za kierownicą zajęta. Palimy maszynę. Ok, i auto już jest odpalone. Proszę bardzo, D. I ciśniemy sobie w trybie elektrycznym. Tutaj klimatyzację wyłączymy, mały nawiew. Ale gdy trzeba, no to tutaj są tryby jazdy. Komfort to jest taki tryb jakby hybrydowy. Raczej tutaj auto ma znacznie mniej mocy i tak dalej. Tryb automatyczny i tryb dynamic. No właśnie, może soundcheck. No i tak to wygląda. Oczywiście tutaj możemy sobie wykasować zużycie paliwa. Tutaj jeszcze jest takie EV, taki przycisk. No i tutaj mamy też podtrzymanie ładunku, czyli tam battery hold tryb, hybrydowy, jazda elektryczna. No ale będziemy tutaj jechać na podtrzymaniu. Baterię mamy tak w miarę naładowaną.
Bo to jest niegłupie. Mamy tutaj silnik benzynowy, któremu pomaga jeszcze silnik elektryczny, gdy jedziemy dynamicznie, gdy deptamy. Jest to bardzo ciekawe. Bardzo będzie ciekawa próba autostradowa. Sam nie wiem, czego się spodziewać. Jaka tutaj będzie prędkość maksymalna, jakie będzie 100-200 i tak dalej. 320 konny plug-in, bo po tuningu. Tego jeszcze nie było. Rewelacja. No dobra, ruszamy. No i tutaj chce nam wyszarpać auto troszeczkę kierownicę podczas przyspieszania przy niższych prędkościach. Ale spokojniutko. Damy radę. No jest walka z trakcją, no tego tutaj nie da się ominąć, ale gdy tak sobie jeździmy tym autem normalnie, w ogóle jest to bardzo fajna sprawa, bo jeśli chcemy, ładujemy sobie ten samochód, czy to w domu, czy to na ładowarce, czy w pracy. Przejedzie gdzieś na ładowaniu, mała bateria, bo hybryda typu plug-in, około 40-45 km. Ale gdy chcemy sobie depnąć, no to po prostu wciskamy gaz do dechy i auto tutaj będzie nam strzelało. No, sprawdzimy sobie soundcheck na Szmyln. O, tutaj jeszcze przez chwilę nam tutaj auto w tryb elektryczny wpadło. No zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy. Niemiecka strona. Jak dzisiaj jest wiatr, w stronę Berlina pod wiatr. No i 100-200 próbujemy. W ogóle jest tutaj bardzo ograniczona turbodziura, ponieważ po prostu ten silnik elektryczny nam tutaj pomaga, no. 16,3 100-200. Proszę bardzo. Dobra, na razie odpuścimy. 16,3 sekundy hybrydą typu plug-in. No dobra, tutaj był trochę ruch. Jestem ciekawy, do ilu tutaj jest skrzynia biegów, ale chyba jest bardzo długa, no bo szósty bieg. 160 km na godzinę. No i mamy 3000, gdzieś 210 obrotów. To sobie troszeczkę przyspieszymy. Średnie spalanie 13,8 i 13,7, 8 kWh na 100 km.
227 km na godzinę już było. Tutaj odpuścimy, bo wyprzedzanie. Czego się spodziewam? Ale jest 100-200 jak na hybrydę typu plug-in. Taką normalną, no bo wiadomo, są też sportowe hybrydy typu, no nie wiem, Porsche 918 i tak dalej, ale to taka normalna hybrydka jest. Jak się uprzemy, jeździmy tylko do pracy, na zakupy i tak dalej, wokół komina, można byłoby tym autem jeździć za darmo. Ale w ogóle bez wytchnienia 200 km na godzinę. Jest naprawdę bardzo luźny rysiek. Prowadzenie jest całkiem pewne. Nie czepiałbym się tutaj. Hamujemy. Ciekawe. Jaki tutaj mamy zasięg na paliwie, na benzynie? 493 km. I pyk. Nie jestem pewien, czy ten samochód nie jest tutaj ograniczony przez baterię i tak dalej. Tak, te 227 km na godzinę, no 100-200 super, a prędkość maksymalna? Zobaczymy. Z przeciwka tutaj podobny jakiś wypadek był. Także zwrócę na to uwagę. Czy nie będziemy jechać przypadkiem objazdem. Tutaj powoli sobie tak przyspieszam. Już wjeżdżamy na odcinek specjalny. Będą wyprzedzania? Nie będzie wyprzedzań. O kurczę, będzie no pod wiatr. No jest, chyba zablokowana autostrada nawet. Ojej. Ja pierniczę. Straszny wypadek. Dobra. Te 228 km na godzinę według GPS-u. No, panie Hondziarzu. Nie, niestety. Mamy mistrza lewego pasa. Z Czech zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Ale tutaj pojedziemy sobie objazdem. A tutaj moglibyśmy sobie w trybie elektrycznym w sumie pojechać.
No, tutaj burczy nam ten wydech. Będzie soundcheck. Proszę, auto, którym możemy jechać w kompletnej ciszy w trybie elektrycznym, ale też zrobić soundcheck na szmyln. Redukcję sobie zrobimy. Drugi bieg. No i naprawdę ładny dźwięk silnika. Pojedziemy sobie wioseczkami. Może tutaj wrzucimy sobie auto nawet w tryb komfort. O, tak. I czuję się jak prawdziwy Teslarz, bo sobie jadę bez silnika spalinowego. O, teraz spalinowy. Teraz auto chodzi nam normalnie, jak taka normalna hybrydka. W ogóle średnie zużycie paliwa mamy 15,2 litra na 100 km, 15,1, 11,9 kWh na 100 km. Ale tutaj też sobie wyzerujemy zużycie paliwa. Zobaczymy w ogóle, co się stanie. Dobra, pół godzinki postałem w korku. Jeszcze tutaj sobie Raceboxa włączę. Stop. I wjeżdżamy z powrotem na autostradę. Średnie zużycie paliwa 1,8 litra i 12,3 kWh. To wrzucimy sobie tryb Hold Battery i znowu Dynamic. W ogóle tutaj przyjrzałem się tym wszystkim wskaźnikom i faktycznie tutaj jest jeden wskaźnik, ile mamy benzyny, a tutaj i jaki mamy stopień naładowania baterii. I tutaj myślę, że jeszcze raz 100-200 sobie zrobimy szybko. No ale się trochę wyczekałem, z pół godziny w korku stałem. Ale brzydko policja tutaj wyjechała. Ja pierniczę, ale 100-200 zmierzyliśmy. Panowie policjanci nie patrzą w lusterka też czasami. Wyszło 18,41, ale było troszkę pod górę. Mamy prawo tak przy policji sobie tutaj deptać. A co? No i to, tutaj zużycie mamy benzyny, energii elektrycznej. Tu jeszcze może uda nam się raz bujnąć na maksa. Ale tutaj nam się prądzik kończy, także nie wiem, czy pełną moc będziemy mieli przy V-Maxie.
Oj, i widzę po ekonomizerze, że chyba jednak jest tutaj jeszcze ogranicznik prędkości. I mistrz lewego pasa hamujemy. Wiecie, dlaczego tak poznałem? Ponieważ już chwilowe zużycie paliwa, osiągając najwyższą dla tego samochodu prędkość, jaką jechaliśmy po prostu, no zaczyna po prostu chwilowe zużycie spadać. Ale powiem wam, kurczę, trochę wkurzyłem się tutaj, że stałem w tym korku. Ja pierniczę. Tyle czasu, no musiałem tutaj odstać, ale potestowałem tryby. No zużycie paliwa skoczyło nam teraz na 6,8 i 13,4 kWh na 100 km. I dobra, tutaj już mamy większy ruch. Można powiedzieć, że próba autostradowa jest zaliczona, no bo pojechaliśmy na maksa, zmierzyliśmy sobie 100-200. Obroty, no przy jednej prędkości sprawdzone, także można odhaczyć. Bardzo ciekawy, bardzo specyficzny samochód, bardzo dynamiczna hybryda typu plug-in. No nic, mam nadzieję, że ten odcinek wam się niesamowicie podobał. Było to coś bardzo ciekawego. Widzimy się w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.